Zwieńczeniem Samsungowej trylogii serii S20 jest model o identycznej nazwie. Mógł on nosić oznaczenie E, jak zeszłoroczny model, ale najwidoczniej ma to być pełnoprawna część flagowców Samsunga. Mam na imię Bartek, a dzisiaj smakowity kąsek, oby nie za ciepły. Samsung Galaxy S20. Galaxy S20 ma wiele wspólnych cech z modelem S20 Plus i S20 Ultra, także również do materiałów, w których recenzowałem oba te smartfony, Was odsyłam. Skrót macie w kartach. Ale zanim jednak to, mam dla Was konkurs organizowany wraz z Samsungiem i Playem, w którym do zgarnięcia są Samsung Galaxy Buds, czyli słuchawki bezprzewodowe. Co należy zrobić, żeby stać się właścicielem tych słuchawek, przeczytacie w opisie, jak i w regulaminie, który jest tam załączony. Mówiąc o wykonaniu, chcę się przede wszystkim skupić na fakcie, że S20 jest najmniejszym spośród flagowców Samsunga. Takich smartfonów nam trzeba. Wyścig na cale jest zbędny, a w miarę kompaktowe wymiary S20 sprawiają, że ten telefon świetnie leży w dłoni, mimo że jest dosyć śliski przez obecność dwóch tafli szkła. Dodam, że jest to Gorilla Glass 6. Warto zanotować, że S20 jest również lekkim smartfonem. Nic nie stanęło na przeszkodzie, żeby i tu zastosować wodoszczelną konstrukcję certyfikowaną standardem IP68. W mojej ocenie S20 jest najprzyjemniejszym w użytkowaniu flagowcem, który do tej pory zobaczyliśmy w tym roku. Mniejszy nie znaczy gorszy i dobrze, że Samsung trzyma się tego. Ekran w mojej ocenie jest pierwszorzędny. Przekątna 6,2 cala otrzymała rozdzielczość 3200 na 1440 pikseli, ale domyślnie włączony jest Full HD+, no i znowu bardzo dobrze. Wyświetlacz jest znakomity w reprodukcji kolorów, jest bardzo jasny i trudno do czegoś się doczepić, jak to w nowych S-kach i tu jest 120 Hz odświeżanie. Nie nazwę tego gadżetu technologią na miarę obecnych czasów, ale na pewno umila to nam korzystanie z urządzenia. Czernie są głębokie, a kontrast nieskończony. W przypadku tego urządzenia małe ramki nie przeszkadzają, są wizualnie przyjemne dla oka i ergonomia przy tym na tym nie cierpi. Komunikacyjnie S20 sprawuje się bardzo dobrze. Jakość rozmów jest niezła, szczególnie że głośnik do rozmów został epicko zamaskowany nad wyświetlaczem, także w sumie go nie widać. Podejrzewam, że inżynierowie Samsunga nie jedną noc nad tym spędzili. Jest NFC, GPS działa z delikatnymi pomyłkami przy wskazywaniu kierunku, ale nie jest to wielce problematyczne. Szaleje internet, szaleje w pozytywnym znaczeniu, bardzo przyjemnie korzystało mi się ze wszystkich platform internetowych. Jak w tym modelu jest z podzespołami? Znowu mniejszy smartfon nie oznacza słabszy. I tutaj znalazło się miejsce w obudowie na ośmiordzeniowy procesor od Samsunga Exynos 990 o maksymalnym taktowaniu rdzenia 2,73 GHz.
W Polsce występuje wariant 8 GB RAMu i 128 GB przestrzeni na pliki z możliwością rozszerzenia pamięci o kartę SD. To jest taka dobra z plusem konfiguracja. Realnie daje gwarancję solidnej pracy na co najmniej 2 lata. Specjalnie S20 zajmuję się trochę później, mimo że ten smartfon trochę u mnie już jest, ponieważ doszły do mnie głosy, że S20 lubi się przegrzewać, więc postanowiłem dać szansę Samsungowi i poczekać na aktualizację. No i wiecie co? Było warto, ponieważ dostałem jedną czy dwie aktualizacje, z czego ta druga dużo bardziej poprawiła sprawność działania tego urządzenia i to, że ten smartfon już się tak nie przegrzewa. Oczywiście troszeczkę lubi się nagrzać, to są ciut większe temperatury niż normalnie, ale zupełnie to nie przeszkadza. No i przede wszystkim w tej wersji nie wpływa to na drenaż baterii, czyli nie skutkuje to jakimś specjalnym zaniżeniem pracy urządzenia na jednym ładowaniu, co jest bardzo ważne w tym modelu. Jak z tą baterią jest? S10e, gdyby nie akumulator, trafiłby do mojej dziesiątki najlepszych smartfonów ubiegłego roku. W przypadku S20 otrzymujemy akumulator o pojemności 4000 mAh z szybkim ładowaniem kablowym 25 W i bezprzewodowym 15W. Pogłoski mówiły, że czas pracy na baterii jest słaby w tym smartfonie. 3,5 godziny do 4 pracy na ekranie przy odświeżaniu 60 Hz to nie jest szczyt marzeń, ale też nie tragedia. Jeszcze niedawno powiedziałbym, że to jest normalny wynik, a to oznacza, że z bateriami w końcu idziemy w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o 90 Hz odświeżanie w tym smartfonie, ono trochę osłabia nam pracę na jednym ładowaniu, ale nie aż tak dużo, żeby z tego nie korzystać, także spokojnie ten jeden dzień pracy na pojedynczym ładowaniu Galaxy S20 wytrzyma. S20 czerpie garściami z S20 Plus i Ultra w kontekście systemu. Mamy Androida 10 z nakładką Samsunga, a cały ten zestaw nie pozostawia wątpliwości. Tak ma działać flagowy smartfon. Nakładkę można lubić lub nie, to w dużym stopniu zależy, jak zapatrujecie się na długie animacje, które akurat w towarzystwie 120 Hz prezentują się nadto dobrze. Jeżeli się z nimi nie lubicie, to nie ma problemu. Możecie bez kombinowania ograniczyć je w ustawieniach. Z ciekawostek możliwość połączenia z Windowsem, żeby móc przeglądać zdjęcia czy odpowiadać na SMS-y z poziomu komputera. Są wyskakujące inteligentne okna, tryb ciemny, nazywany przeze mnie tryb kochanka, czyli podwójny komunikator, jeżeli potrzebujecie korzystać na przykład z dwóch messengerów. System odblokujemy przy użyciu skanera odcisków palców i rozpoznawania twarzy. Obie te technologie działają bez zarzutu. Życzyłbym sobie ciut większej dokładności skanera w ekranie, ale obecnie nie wpływa to wielce na komfort pracy z tym smartfonem. Klasycznie S20 nie współpracuje z innymi przejściówkami USB do jacka 3,5 mm niż te od Samsunga. Klasycznego jacka 3,5 mm w obudowie brak, ale za to nawet trochę basów usłyszymy na głośnikach stereo, które jednocześnie grają bardzo czysto, choć czuć, że Samsung na maksymalnej głośności kontroluje wysokie tony, żeby nie zrobić przypadkiem przysterów, także czasami tych gór brakuje.
Dzisiaj wyjątkowo od filmów zaczynamy kwestię aparatu, a możemy je nagrywać nawet w 8K. Wideo jest świetne, co pewnie bardziej docenią osoby bliżej zaprzyjaźnione z tematem nagrywania klipów. Stabilizacja optyczna jest konkretna i powoli wchodzimy w dobę filmowych smartfonów, plus również za slow motion. Filmować możemy m.in. głównym obiektywem o rozdzielczości 12 megapikseli. Do tego jest szeroki kąt o takiej samej rozdzielczości i obiektyw telefoto o rozdzielczości 64 megapiksele z trzykrotnym hybrydowym zoomem optycznym. W porównaniu do S20 Plus brakuje tylko modułu TOF, a reszta obiektywów jest identyczna, przez co możemy oczekiwać takich samych rezultatów fotograficznych. Maksymalny zoom w tym smartfonie to 30-krotny cyfrowy. Nie sądzę, żebyście namiętnie z tego korzystali, ale lepiej mieć coś niż tego nie mieć. Przy trzykrotnym zoomie widać delikatną obniżkę ostrości, ale dalej są to świetne zdjęcia. S20 generuje bardzo plastyczne ujęcia, przepełnione kolorami, wybitna jest wręcz rozpiętość tonalna, tyle że zdjęcia wychodzą moim zdaniem aż zbyt cukierkowe, ale to akurat kwestia gustu. Pochwalę tryb portretowy, który wycina bardzo dobrze nie tylko postacie, ale również i przedmioty. Pomiędzy szerokim kątem a podstawowym obiektywem nie ma różnic w kolorystyce, a szeroki kąt rejestruje dużo informacji. W nocy mamy do dyspozycji dedykowany tryb. Wydłuża on czas naświetlania i wyciąga informacje z kadru. Tutaj możecie porównać sobie efekt w trybie automatycznym i w trybie nocnym. Selfie pstrykniemy aparatem o rozdzielczości 10 megapikseli. Co ciekawe, tryb portretowy nie poznaje twarzy, gdy jesteśmy w maseczce, także w takim ubiorze zdjęcia z wycięciem tła nie zrobimy. Poza tym selfie to naprawdę dobry poziom.
Podejrzewam, że wiele osób może Was zniechęcać do Galaxy S20 ze względu na przegrzewanie się, jednak po tym, co obecnie obserwuję w tym smartfonie, mogę powiedzieć, że jest naprawdę spoko. Biorąc pod uwagę, że jest to w sumie jedyny obecnie smartfon, który jest flagowy, który nie jest duży, który ma bardzo dobre multimedia, no to muszę powiedzieć, że S20 trafia w swoją niszę i mogę go Wam polecić, jeżeli szukacie urządzenia zgrabnego, małego, ale za to szybkiego. Także S20 jest moim zdaniem udanym smartfonem. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym modelu. Ja się z Wami żegnam, cześć i do zobaczenia.